Witam w odcinku dwusetnym, okolicznościowym, ale proszę się nie spodziewać żadnego konkursu. Konkursu żadnego dzisiaj nie będzie. Tu jak widać przyszedł mi padzik do P S cztery, ponoć nie działa tylko krzyżak, trzeba będzie to sprawdzić. Okazyjnie kupiony. Widać, że ktoś już w nim musiał grzebać, bo takich analogów raczej w Playu nie było. Zobaczymy, będziemy testować, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Może uda się uratować. Ponoć nie działa. Krzyżak. Tylko i wyłącznie. No ale zobaczymy. Słuchaweczki do Xboxa Series X. Może w końcu się z Simonem uda pograć online. To będą jak znalazł. Też okazyjnie kupione. Trafiły się fajnie. Miejmy nadzieję, że będą działać. Raczej powinny, bo były wystawione jako sprawne. Trzy kolejne części Need for Speeda. Rivals na Xboxa One'a, Carbon na klasyka i Underground dwa też na klasyka. Trzy gierki. Do tego przyszła mi dzisiaj jeszcze płyta główna do P S trzy Slim. Mam konsolę, która nie działa. Podejrzewam układ od sterowania padami Bluetooth. Wylutuję z tamtej konsoli, zobaczymy, jeżeli ruszy, no to spróbuję przelutować z tej konsoli. Tu ponoć jedyny problem jest taki, że ktoś zdjął I H S-a z C P U. Nie wiem, czy płyta działa, bo nie było nic napisane. Było tylko napisane, że jest zdjęty, I H S jest zdjęty z C P U i tyle. Ale może się uda, bądźmy dobrej myśli. Kolejne paczki jeszcze w drodze, głównie właśnie z Chińczyka, części do różnych konsol, do różnych sprzętów. No i czekam jeszcze dalej na pada do C D T V, bo idzie z Włoch już trzeci tydzień. Przyjdzie, będziemy działać z C D T V. A dzisiaj póki co będziemy działać z zawartością kolejnej paczki, która przyszła tym razem od Eliopa. A jest to, już pokazujemy, retro P C od Szpunty z procesorem cztery osiem sześć, którego Eliopowi nie udało się uruchomić. Na pewno trzeba będzie wymieni-, wymienić tą baterię, chyba gdzieś taką nawet mam w domu. I będziemy po kolei testować. Płytę wyjąłem z komputera, reszta komputera leży, ale już na, po samym otwarciu czuć było po prostu totalną wilgoć, więc trzeba będzie dokładnie umyć, bo taka wilgoć za dobrze nie wróży.
Tu niestety, Eliop, jeszcze pominąłeś troszeczkę kurzu. Tu na tym złączu, przy baterii, ogólnie z tej strony przy wyjściu klawiatury, przy wejściu klawiatury. No i jedna rzecz mnie martwi, a mianowicie to. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Płyta jest po prostu wygięta. Żeby nie było, że to jest moja robota, tak to wyglądało już w momencie, kiedy płyta do mnie przyszła. Widzę, że od spodu też całe mnóstwo kurzu, więc tym też trzeba będzie się zająć. Także na dzisiaj tyle, jeżeli chodzi o pokazywanie tego, co przyszło. Bierzemy się za robotę. Miejmy nadzieję, że uda się to uruchomić. Od razu pokażę. Tu jest SIM cztery. Ja mam jeszcze SIM osiem. Jak widać, pasuje. Więc zamontujemy tego SIMa w tą płytę. Być może będziesz miał szpunta dwanaście mega, a nie cztery. No to jest ósemka. Nie wiem, czy ten SIM działa, bo z moją kartą turbo do Amigi nie chciał współpracować. Będziemy próbować, zobaczymy. Jak coś, to Eliop ma do mnie namiary, może do mnie pisać. Wyrażam Eliopowi zgodę, żeby ci podał namiary do mnie, czy to telefon, czy to mail, czy cokolwiek innego. Jakbyś miał jakieś pytania, no to śmiało wal jak w dym. Także na dzisiaj tyle. Dzięki za wysłuchanie i zapraszamy na kolejne odcinki. Do usłyszenia.